Dzień dobry, dobry wieczór, szczęść Boże. Szczęść Boże, szanowni państwo. A w dzisiejszym odcinku gramy w to. Nagrałem przed chwilą odcinek z gry, ale zapomniałem, że nagrywam i jak debil wyszedłem z gry i zacząłem sobie szukać nową grę. A tak prawdziwy Jupiter, youtuber nie robi, więc um, robię nowy odcinek. Tak, y, gramy w tą grę. Tak. E, heh, heh. Musicie poczekać, widzowie. Dobra, widzowie, runda się rozpoczęła. Oceniamy czy rysujemy? Oceniamy. Rubber, tak, co to za gówno? Nie chcę na to patrzeć. Co to kurwa jest? To też, to też jakieś gówno. Kurwa, rysować nie umiem, nie, nie potrafią. Eee! Czy oni są... Czy, czy oni są martwodupni? To, co to kurwa miało być? <laughs> Ani kurwa jednej kaczki nie było. Zjeby głupie. Ile jest kurwa ludzi na serwerze? Nie no, dużo. Dobra, kochani. Rysujemy. Zobaczcie, jaki jestem artysta, mastur, masturbysta. Pipi, sześć siedem. Lecimy! O, księżyc! Księżyc. Księżyc, moi drodzy państwo. Drodzy państwo. O kurwa, ja nie potrafię narysować kółka. Dobra, kurwa, może być. A no tak, ja mam taką dużą, to dużą jest łatwiej. Dobra. Alright. Jest okej. Dobra. Nie pamiętam, jak księżyc kurwa wygląda. Nie wiem, no kurwa, po prostu kulę zrobię taką. Co mam zrobić? Zaufajcie mi, widzowie. Nie, nie ufajcie mi. Jestem zjebany, kurwa. Weź wypierdalaj z tym, co ja kurwa robię.
Ty, YouTube, YouTube don't ban, YouTube don't ban, YouTube this is a joke, don't ban, YouTube this is fake, this is Roblox, don't ban. Kurwa, zapomniałem, że YouTube nie zbanuje, ja nie mogę. Nie, kochani, nie, to jest koniec mojego kanału, kochani, przepraszam. Przepraszam, kochani, ale chyba będę musiał zniknąć z internetu, bo mnie znajdą. Wy dobrze wiecie, o kim ja mówię, znajdą mnie i zrobią ze mną to, co zrobili z wszystkim, z wszystkimi. Z każdym, kto mówił brzydkie rzeczy. Bardzo brzydkie są te rysunki, nie podobają mi się. O, jak pięknie. Pięknie, to musi wygrać, to musi wygrać. Moi kochani widzowie, mam nadzieję, że YouTube, YouTube don't ban. Co to kurwa jest? Spierdalaj. Kochani państwo, mam nadzieję, że nie trafiłem na lewicę. Jeszcze dali mi pięć gwiazdek, tak jak zasługuję. O, yes! Mówiłem wam, drodzy państwo. A, dlatego, że ja każdemu jedną gwiazdkę dałem. <laughs> Nie chcę grać w tą grę, drodzy państwo. Robimy cięcie. Magic Cut. Piu. Piu. Wow. Wow. Brother, what is this? No nie! Ja chcę grać, a nie oglądać. Dzień dobry! Zmiana planów, widzowie. Gramy w coś innego. O. O. O nie. Dwie ścieżki. Trzeba iść pod jakiegoś... Nie, tutaj na początek to pójdziemy pod takiego typka. Żeby uzbierać na kolejnego. O, zaryzykuję. Lecimy. Miejmy nadzieję, że on wybroni to. I damy radę kupić kolejnego tutaj. Będziemy mieli dobry zasięg tutaj. Żeby... No, bo ja nie chcę go stawiać tutaj, będzie miał chujowy zasięg. Na później. To jest jej inwestycja. No widzę, że są tylko cztery, więc powinien dać radę. Ile mu zajmuje, żeby zabić takiego? No i dwie serie. To da radę. Dobra. Kurwa, za późno postawiłem. Po chuja się tak. No i teraz i tak jest chujowy zasięg. O Jezu, jeszcze bardziej. Eee... Sorry widzowie, to jest mój koniec. Zjebałem. Stresik był, zestresowałem się. Nie. Eee, kurwa. Dobra, ale przeżyjemy to. Tylko że nie ma hajsu na upgrade'y. Chujowa mapa mi się trafiła, kurwa! Grałem na normalnych mapach, tu mi się kurwa trafiła taka króciutka, co kurwa ma dwie ścieżki. No co to kurwa ma być? Nie, nie gramy w to, widzowie. Poczekajcie, widzowie, mam pomysł. Wow! Widzowie! Co się stało? Co to jest? Co to jest? Co to jest?
Ale co to jest? Hmm. Jebnijmy sobie cash dropa, żeby było łatwiej. Ja się nie chcę tutaj trudzić. O kurwa. Zaufajcie. Będzie wyglądało jak bad gameplay, ale zaufajcie mi. To będzie super, to będzie ultra juggernaut. Ja pierdolę, zapomniałem, że ja gram na alternatywnych rundach. To nic, widzowie, to nic. Wybronimy to. To będzie nasz ultra juggernaut z wioską. Dlatego on musi być w dobrej pozycji i musi mieć szybkość, żeby mógł bronić. A czekaj, ja jestem głupi. O, no, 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 no. O, jeszcze tak chujowo postawiłem. Nie, widzowie, w dupie mam te pieniądze. Widzowie, wybaczcie mi, wybaczcie mi, ale zjebałem. Walnijmy się tego cash dropa. I teraz jednak pójdźmy. O, no teraz! Ja właśnie tak myślałem, dlaczego te piłki nie odbijałem, bo postawiłem go jak debil, kurwa, tu u góry, kiedy on musi być tu na dole. Widać różnicę, widać. No to jest, widzowie, prawdziwa gra. A nie, jakieś Robloxy. Robloxy dla dzieci. Six, seven, six, seven. Dobra, widzowie. Jestem tak dobry w tą grę, że nawet nie miałem na co wydać pieniędzy. Ach, te małpki, ach, te małpki. Eee. Wow. Super. Wow. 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 Widzowie, czas na przemoc. O, nie, nie. Chwila. Coś, coś tu nie gra. O! Rozjebana potylica. Chuj ci w dupę. Moje. Nie! O, nie, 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 nie. Szmato jebana. Dobrze, dostał w żebro. Ha, co za frajer. Za to, że chciał mi ukraść. O, jak mu to wyjebałem z ręki. Ej. Co teraz? Co teraz? Co teraz? Co teraz? A co teraz? Pizdo. Pod pachę. Co teraz? I co teraz? Pizdy. Co to jest? Co to jest?
Widzowie. Fortnacik. Widzowie, co to za anime? Oj, widzowie. Uuu. E, fuj. Pff. Pff. Żałosne. Co za gu... Two weeks in Boston! Ah! Two weeks in Boston! Two weeks in Boston! Ah! Big ball knowledge. <laughs> A to co to kurwa za nicker? Fu, ale on brzydki jest. Kto to kurwa jest? Kurwa, m- jak marshmallow, ma taki sam, taki sam vibe. IShowSpeed. Wow. O, W IShowSpeed. We made the right person black. Mm. <laughs> Co to jest? Okej. O, fuj. <laughs> Co to było? Ale on jest kurwa paskudna, fuj. League of Legends. League of Legends. A, League of Legends. Miku. I'm thinking Miku, Miku, Miku. I'm thinking Miku, Miku, I'm thinking Miku, Miku. Fajna miska. Fuj. O nie. O! Lodowa pikantność. Co to za gówno jest w ogóle? Co to za gówno jest? zero na dziesięć, nie polecam wam Fortnite. Dziękuję wszystkim za oglądanie, zakończymy tym pięknym czarnym ekranem. Kurwa, nie wiem, nie wiem, wszystko mi się nudzi, nudzi mi się. Jest taka, taka siksa, co miała ze mną grać, ale nie będzie ze mną grać, bo jest siksą. Taka siksa. Taka szmata. Taka pinda kompletna. Więc nie mam humoru, widzowie. Depresja. Depresja, ucinamy napleta. Jest, jest deprecha, jest deprecha. Naplet będzie cięty. Podcinam sobie naplety. Nara, widzowie. Wchodzę w... Wchodzę w ciemną stronę mocy.